Grzyby, które tutaj widzicie, te żółtawe rosły, te drugie doniosłem obok. Dwa gatunki opieniek. Opieńka miodowa Armillaria mellea oraz opieńka żółtawa Armillaria gallea. Jak widać, różnią się kolorem kapelusza. Miodowa ma taki żółciutki, właśnie w miodowym kolorze, a ta opieńka żółtawa ciut bardziej ochrowa. Łuseczki nie są bardzo ciemnobrązowe, prawie czarne jak u opieńki ciemnej, tylko takie troszkę ciemniejsze od kapelusza. Leciutko żółtawe zabarwienie pierścienia, którego nie znajdziemy u opieńki ciemnej. I te trzony są takie e, grubsze, w ogóle jest większa rozmiarowo niż opieńka ciemna. I dla porównania z opieńką miodową, żółciusieńką. Obie w tym momencie znalezione. Obie na drzewie, na drewnie drzew liściastych. Tutaj mamy też tą opieńkę żółtawą. Przyniosłem taki większy patyk, żeby pokazać. I jeszcze pokażemy tutaj, jak duże, młodziutkie owocniki, ale jakie już duże rozmiarowo są tej opieńki żółtawej. I miodowa, może większą zerwę, będzie lepiej widać, żółtawy pierścień. Gdy się oderwie pierścień od kapelusza, będzie wyraźnie widać żółty brzeg na nim.
Patrzcie, ile tu jest tych opieniek. Zaraz będziemy je wszystkie zbierać. Tutaj są pozostałości takiego starego dębu. I wszędzie rosną te, te właśnie opieńki. Zobaczcie. Wszędzie trzeba bardzo uważnie stąpać. I tu są takie bardzo wysokie jeżyny, ale zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje tu w tych jeżynach. Wszędzie piękne i młode opieńki.
No rewelacja po prostu. Wszędzie grzyby. Ineska. Jeżyny prawie że wyższe od nas. Ale grzyby są. To zobaczcie, jak blisko przy ścieżce. Cały czas pada deszcz. Spójrzcie tutaj. I tam dalej w głąb tego nawet nie widać przez te chaszcze. Wszędzie pełno grzybów.
Tutaj widać taki przewrócony, duży, stary buk. A tu się Piotrek wyspinał na niego z tej strony, bo przepiękne kępy opieńki miodowej udało nam się tam dostrzec,
Witam serdecznie. <laughs> Tutaj mamy opieńki miodowe. A tam na dole jest ich o wiele więcej, tylko już są takie dosyć starawe. A to, co na nich widzicie, to nie jest pleśń, tylko to jest wysyp zarodników.
który u opieńki jest biały.
Tak, a natomiast te tutaj wyżej są jeszcze całkiem ładne i nadają się jak najbardziej do konsumpcji. Zobaczcie, jak to wygląda od mojej strony tutaj. Tych grzybów jest naprawdę dużo.